Dni tej pary w M jak miłość są już policzone? Kasia, Paulina Lasota i Mariusz, Mateusz Mosiewicz, rozstaną się i tym samym nastąpi koniec pięknej bajki, szczęśliwego życia, które zbudowali razem na cierpieniu Jakuba Karskiego, Krzysztof Kwiatkowski. Tak wynika z tego, co w jednych z ostatnich kulis serialu M jak miłość powiedział aktor grający Mariusza. Wygląda na to, że narodziny dziecka, na które Sanocki tak bardzo czeka, zniszczą ich związek. Poznaj szczegóły i zobacz wideo z tych scen, kiedy Kasia i Mariusz rozstaną się w M jak miłość. Rozstanie Kasi i Mariusza w M jak miłość jest już przesądzone? Nie można budować szczęścia na kłamstwie, cierpieniu innych ludzi, a Kasia opanowała tę sztukę do perfekcji. Życie jeszcze nieraz postawi ją w takiej sytuacji, że to kłamstwo będzie się odbijać gdzieś echem, zapowiedziała Paulina Lasota w kulisach serialu M jak miłość. Najpierw zdradziła Jakuba z dawnym chłopakiem z liceum, który znów zawrócił jej w głowie. Kiedy dowiedziała się, że jest w ciąży i nie wiedziała, kto jest ojcem dziecka, postanowiła zrobić wszystko, by oszukać obu mężczyzn. Wynik testu na ojcostwo potwierdził, że Jakub jest ojcem dziecka Kasi, lecz ona sfałszowała wynik i bez większego trudu wmówiła Karskiemu, że zaszła w ciążę z kochankiem. Jeszcze podczas trwania ich małżeństwa. Kiedy w M jak miłość wyjdzie na jaw, że dziecko Kasi nie jest Mariusza, lecz Jakuba? To najpewniej okaże się dopiero po porodzie i po ślubie. Można się spodziewać, że wtedy też dojdzie do rozstania tej pary. M jak miłość. Kasia zadłuży się u Anety, aby prawda o dziecku Jakuba nie wyszła na jaw. Szantażystka Anka jej nie odpuści zaręczyny Kasi i Mariusza w tysiąc dziewięćset trzynastym roku odcinku M jak miłość, a potem poród, ślub i rozstanie. Co prawda w tysiąc dziewięćset trzynastym roku odcinku M jak miłość Mariusz oświadczy się Kasi i zacznie naciskać na szybki ślub, to nie będzie miał żadnej gwarancji, że idealne życie, które stworzył dla ukochanej w swojej złotej klatce, w każdej chwili może się rozpaść jak domek z kart. Oczywiście z powodu Jakuba. Gdy zobaczy ich razem w windzie w klinice, gdzie niby spotkają się przypadkiem, uzna, że nie może dłużej czekać, aż Karski odbierze mu ukochaną. Po powrocie do domu Mariusz przygotuje dla Kasi romantyczną niespodziankę, oświadczyny. Ona przyjmie pierścionek zaręczynowy, ale nie będzie wyglądała na szczęśliwą. Mariusz oczekuje bardzo tego dziecka, bo ma takie poczucie, że to jest coś, co ich naprawdę scementuje, połączy, że oni naprawdę będą żyć spokojnie, jak w bajce. Ale nie zawsze każda bajka dobrze się kończy, ujawnił Mateusz Mosiewicz w kulisach serialu M jak miłość.